Rozdział piąty. Odliczanie przed zagładą. Blask słońca wita Thralla i jego towarzyszy, gdy wynurzają się z podziemnego leża morskiej wiedźmy, wracają na powierzchnię. A, Amazon Prime'a. Nie mam.
Lądolubni, wymordowaliście moje sługi i zbrukaliście moje sanktuarium.
Nie mam Amazon Prime'a. Mam...
Teraz za to odpowiecie.
A co jest w tym Amazon Prime'ie?
Zatopią was wściekłe fale!
Tak, teraz wiadomo, że ta...
Już dosyć istot złożono ci dziś w ofierze, wiedźmo.
Yy, ona, żeby nie wymawiać tego słowa na Twitchu,
Wracaj w głębiny, gdzie twoje miejsce.
Dobrze więc, zdecydowałeś.
yy,
Oddychaj głęboko.
jest władczynią Nazjataru.
To twoje ostatnie hausty powietrza.
Nie pamiętam, jak ona się nazywa. To władczyni Nazjataru.
Wreszcie. Wróciliśmy w miejsce, gdzie zeszliśmy na ląd.
Wodzu, pod twoją nieobecność doszło do wybuchu wulkanu. Cała wyspa tonie.
Ile jeszcze potrwa naprawa okrętów?
Jest już na ukończeniu, wodzu.
Musicie się pośpieszyć. Będziemy mieć tu towarzystwo. Brońcie okrętów za wszelką cenę!
No spoko, to ja sprawdzę w takim razie tego Amazon Prime'a i jak coś, to czemu nie?
Jestem wodzem hordy.
No jak będą gierki, które będę mógł sobie nagrać, no to korzyści chyba dla nas obu, nie? I nie tylko obu, ale no. Stalowa broń dystansowa.
Hej, a gdzie pozostali? Poszli za tobą?
Tu czterech starczy.
Czego tam?
A ten Senjin to co to? Troll znachor. Wsparcia. Znak strażą, potem pozwala wykrywać jednostki. Może także nauczyć pułapki znaku leczącego. Właśnie ten znak
Jak mogę ci służyć?
Duchy są niespokojne.
leczący by się przydał. I teraz tak, oni na dwójkę, to na dwójkę, a to tu na jedynkę.
Czego chcę? Tak, wodzu?
Lokregar Nogal.
Czego ci trzeba?
Yy, To na trójkę,
Duchy są niespokojne.
a to na jedynkę. O, coś takiego.
Lokregar Nogal.
Coś tu jest. Tu coś jest?
Hmm.
Tak. Teraz tutaj. Cyk, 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 cyk. To piąteczka. To czwórka. I razem z tym.
Badania zakończone.
Mamy mało cajtu.
Regeneracja troli. Dobrze. Opracowanie brutalnej siły.
Trzeba więcej drewna. Trzeba nam więcej legowisk.
Gotów do pracy.
Czy tu się coś wydarzyło? Aby kontrolować. A, że oni wyszli jako, jako nowi.
Mam pomóc?
Tak.
Tak.
Wyszli jako nowi.
Atakują nasze miasto!
Słyszę twoje wezwanie.
Jestem wodzem hordy.
Dobra, jedziemy. Cyk.
Za honor.
Aha, dobra, to nie trzeba było.
Za honor.
No to co, idziemy w tą stronę, zobaczymy, co się dzieje. A, i tutaj też można odzyskać kilku trolli. Dobra, to
Ondabu.
Badania zakończone.
idziemy w tą stronę. Najpierw.
Tak.
A, bo my się mamy obronić. Dobra, to tym bardziej, jasne.
Czego chce?
To...
Trzeba więcej drewna.
To... Zdecydowanie. Dużo peonów będziemy potrzebować.
Badania zakończone.
Wiecie, jak wydostać się z wyspy?
No i... A nie, my się mamy wydostać, czy się nie wydostawać?
Ta wyspa szybko tonie. Idziemy za tobą, Manusz!
Legowisko, cyk, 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 cyk.
Dobra, dobra.
Ewentualnie jeszcze możemy postawić kilka wież strażniczych, ale to potem,
Trzeba więcej drewna. Atakowani!
Ja to zrobię.
dobra.
Jestem wodzem hordy. Lokregar Nogal.
Co mam robić?
Wszystkie te tu i wszystkie te tu, dobra.
Czego tam?
Hmm.
Jest tu coś do roboty?
Tak.
O.
Hmm.
Wilkor. <laughs>
Badania zakończone.
Nie no, znasz mnie, ziomuś.
Brak miejsca w ekwipunku.
Ja zmieniać coś.
Gotowe, gotowe.
Znak leczący. Cyk.
Gotowe.
Ondabu.
Dobra, znak leczący jest git. I teraz tak, ten pierścień ochronny mogę wywalić.
Za honor.
Powoduje, że piętnaście procent ataków wymierzonych we właściciela chybia.
Gotów do pracy.
Ej, dobre to jest, to jest lepsze od, ten pier- od tego pierścienia ochrony.
Hmm.
Zostawiam ten pierścień ochrony. Przecież mógłbym te znaki leczące zostawić w sumie.
Tak.
Gotów do pracy.
No. Znaki leczące się mniej przydadzą chyba.
Za honor.
Dobra, tak zróbmy.
Ondabu.
Dobra, to tu.
Gotów do pracy.
To jest git.
Wasza wiedźma was nie ochroni.
Ojejku. Uciekł, dobra, trudno.
Gotów do Gotowe.
O! Nikt nie przeżyje.
Oddam życie za hordę.
Gotów do pracy.
Nikt nie przeżyje.
Atakują nasze miasto! Tak?
O kurde, co tu się dzieje?
Gotów do pracy.
E?
Pomścić
Atakują Ondabu.
Nasze miasto!
Tak.
Trzeba się wracać.
Hmm.
Widzę, że tu ostry
Kogo mam zabić?
Gotów do pracy.
ten jest.
Gotowe. No. Nie ma sprawy. Gotów do pracy.
Za honor.
Jesteśmy atakowani! Oddam życie za hordę. Tak?
No.
Dobra. Teraz tak.
Praca do pracy. Praca, praca. Nie ma sprawy.
Coś takiego.
Pomścić Zul'jina!
Ondabu.
Od razu tam ciśniemy ich dalej.
Gotów do pracy.
Trzeba więcej złota! Czego chcę?
Tu będzie git. I dalej. Eee, peonów sporo.
Trzeba więcej złota! Atakowani!
Coś trzeba zrobić?
I teraz to i to.
Ja to zrobię.
Duchy są niespokojne. Hmm.
Gotów do pracy.
Tak.
Oddam życie za hordę.
Lokregar Nogal. Jestem wodzem hordy. Za honor.
Gotowe.
Jesteśmy atakowani!
Mm.
Miasto!
Nadszedł twój czas.
Dobra, wracamy na razie.
No?
Czego chcę?
Trzeba więcej złota! Oddam życie za hordę. Czego chcę?
Ondabu.
Co?
Za honor.
Pomścić Zul'jina!
Trzeba więcej złota!
Co mam robić?
Hmm? Gotowe. Dobra, dobra.
Tak.
Trzeba więcej złota!
Kogo mam zabić? Gdzie mam iść?
Czego chcę? Dobra, dobra.
Jesteśmy atakowani! Zakończone.
Wkrótce te ziemie zostaną pochłonięte przez fale. I wszyscy poczujecie chłodny uścisk morza.
Dobra, dobra.
Jesteśmy atakowani!
Tu nie można nie ma sprawy. Ja to zrobię. Praca, praca.
Oddam życie za hordę.
Gotowe.
Jestem wodzem hordy. Ondabu. Tak. Za honor.
E? Tak?
Czego chcę?
Trzeba więcej złota!
Tu nie można budować.
Panandabu.
No.
No, jesteśmy atakowani!
Słon.
Oddam życie za hordę.
Dobra, dobra.
No? E? Loktar! Tak?
Coś trzeba zrobić?
Trzeba więcej złota!
A, spoczko ziomuś, spoczko, sorry, ale się trochę wyten
Badania zakończone!
Gotowe.
wyłączyłem.
Hmm.
A tu są jeszcze kolejni, dobra.
Za honor.
Gotów do pracy.
Dobra, tu jest git. Ja mam się obronić, czy co ja mam zrobić? Utrzymać pozycję. Przetrwaj przez dwadzieścia minut. No dobra.
Ondabu.
Trzeba więcej złota!
Gotowe. Gotów Gotowe.
Trzeba więcej złota! Atakują nasze miasto!
Gotowe.
Hmm.
A to z tej strony teraz.
Tak. Za honor.
Coś trzeba zrobić? Czego chcę?
Jak mogę ci służyć?
Lokregar Nogal.
Wozu, potrzebujemy więcej czasu na dokończenie napraw.
Gotowe. Nie ma sprawy. Tu nie można budować. Dobra, dobra. Nie ma sprawy. Praca, praca.
Ondabu. Tak. Hmm.
No. Gotowe. Ja to zrobię. Coś trzeba zrobić? Tu nie można budować. Tu nie można budować.
Ondabu.
Czego chce? Gotowe. Nie ma sprawy.
Trzeba więcej złota!
Za honor.
Hmm?
Dobra.
No. Ja to zrobię. Praca, praca.
Tak. Hmm.
Gotowe. No.
Trzeba więcej złota!
Gotowe. Dobra, dobra. Tu nie można budować.
Ja budować.
Zrobię. Gotowe. Czego chcę? Nie ma sprawy. Coś trzeba zrobić? Hmm?
Atakują nasze miasto!
Hmm? Coś trzeba zrobić?
Ondabu.
Tu nie można budować.
Tak.
No.
Badania zakończone.
Czego chcę?
Dobra, tartak teraz tutaj trzeba postawić gdzieś.
Tu nie można budować.
O.
Dobra, dobra.
Tu.
Czego chcę? Praca, praca.
Za honor.
No. Praca, praca. Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię. Dobra, dobra. Gotowe.
Ondabu.
Hmm? Gotowe.
Trzeba więcej złota! Atakują nasze miasto!
Za honor.
Czego chcę? Hmm? Nie ma sprawy.
Tak.
Hmm.
Gotowe.
Hmm.
Gotowe.
Tak.
Coś trzeba zrobić?
Za honor.
Tu nie można budować. No.
Nikt nie przeżyje. Ondabu.
Dobra. Jest w miarę git, trzeba iść do
Hmm.
Jeszcze tylko trochę, wodzu.
studni.
Okręty są już prawie gotowe.
No, oni tu je niby naprawiają, tak? Dobra.
Trzeba więcej złota.
Pięć minut do zakończenia. No jak uleczę wojsko, będzie git.
Tak.
Yy... We wrześniu ma być ten nowy serial. O! To nawet nie wiedziałem o tym, że coś takiego ma być.
Ondabu.
Widzisz, ziomuś? Człowiek się jeszcze wiele nowych rzeczy może
Oddam życie za
Za
dowiedzieć.
hordę.
honor.
Tak?
O.
Za honor.
No? E?
A.
Trzeba więcej złota. Czego chcę?
No. Nie ma sprawy.
Oddam życie za hordę. Tak? No?
Trzy minuty i cisza?
Atakują Trzeba więcej złota.
Tak.
E? Oddam życie za hordę.
Trzeba więcej złota.
Trzeba więcej złota. Czego chcę?
Albo ten niech idzie tutaj pilnować.
E? Dabu.
O właśnie, no. I oni tu idą.
Hmm.
Ulepszenie gotowe.
Ondabu.
Czego chcę? Zug, zug.
Pomścić Zul'jina!
Tak?
Ondabu.
Kogo mam zabić?
Tak?
E? Słowu.
No, badania zakończone.
Tak. Trzeba więcej legowisk.
Słowu.
Lokregar Nogal.
Coś trzeba zrobić?
Czyli robimy tak.
Ja to zrobię.
Raz, dwa. Raz.
Dobra, dobra.
Czego chcę?
To jest dwójka. To wszystko, co jest tutaj, jest trójką.
Duchy są niespokojne.
No.
Hmm.
Zuk, zuk.
No i dobra, by się zgadzało. Tak. Szkolenie znachora, dobra.
Trzeba więcej złota.
Została dwie minuty. Ty sobie będziesz mógł obejrzeć zresztą tam sporo różnych filmów, seriali. No spoko. Obczajmy, jak to wygląda w takim razie.
Słyszę twoje wezwanie.
Uuu.
Gotowe. Gotowe.
No i git, spokój.
Hmm.
Hmm?
Aj, sam sobie poniszczyłem tym trzęsieniem ziemi.
Gotowe. Praca, praca.
Nawet nie wiedziałem, że to aż tak brutalne jest dla mnie.
Ja to zrobię. Dobra, dobra.
On dabu.
Trzeba więcej złota.
No.
Czego chcę?
Bez kitu. Trzeba uważać na to.
Nie ma sprawy.
Fliształ
Trzeba więcej złota.
Praca, praca.
Trzeba więcej złota.
Ja to zrobię. Dobra, dobra. Czego chcę?
Nie odstępujcie, moi wojownicy! Wolność jest blisko!
Praca, praca.
Tak, wreszcie. Koniec jest bliski. Ale wasza śmierć to dopiero początek. Niedługo wszyscy lądolubni spoczną w podwodnym grobie.
Jesteśmy atakowani!
Nadszedł twój czas. Tak.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Ojej, nie ma lipy.
Jesteśmy atakowani! Czego chcę? Dabu.
Mówisz, z gierek nie korzystasz.
Płyńcie, lądolubni, uciekajcie! Mroczna fala wszystkich was wkrótce pochłonie, a gdy nadejdzie, nie zdołacie się przed nią ukryć.
No i miała rację. Nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Nie mam pojęcia, o czym mówiła wiedźma. Wiem jednak, że nie tu odnajdziemy swe przeznaczenie. Skierujemy nasze okręty do Kalimdoru. Tam dowiemy się wreszcie, co zgotował nam los.
No, dokładnie tak będzie. No i dobra, prolog zakończony. Mam nadzieję, że podobał wam się prolog, tak? Będzie tu kilka odcinków. No i co? Mam nadzieję, że się podobał też live. No i zapraszam na kampanię ludzi, która będzie w najbliższej przyszłości. No i co? Wiśnia Szeriki i do zobaczenia next time.